Dzień dobry, ja nazywam się Andrzej Tucholski i miło mi zaprosić Was na kolejny odcinek wywiadów z cyklu Można. Jest to seria, którą razem z Uniwersytetem S W P S prowadzę, byśmy mogli pokazywać Wam wspaniałe postacie, osoby związane z tą szkołą, profesorów, absolwentów. Dzisiaj moim gościem jest e, pan doktor Piesiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie doktorze, moje pierwsze pytanie jest takie, że zmiany nie biorą się ze stanu idealnego. Co pana zdaniem jest do naprawienia w prawie? Jakby co zgodnie z pana wartościami najbardziej odbiegało, że postanowił pan spojrzeć na to zawodowo?
Rozumiem, że pana pytanie de facto zmienia, zmierza do tego, jak, jak, zmieniać, jak zmienić nauczanie na, na Wydziale Prawa, bo, bo co zmienić w prawie, to jest jakby zupełnie odrębne, odrębne pytanie.
Tak.
Natomiast jeżeli zastanawiamy się, co, jak zmienić nauczanie na, na, na Wydziale Prawa, no to ja muszę powiedzieć, że jakby ta ewolucja i pomysł na, na zmianę nauczania na Wydziale Prawa, ona się wzięła jakby po pierwsze jakby z mojego doświadczenia jako student, później mojego doświadczenia jako absolwent studiów, później prawniczych, później mojego doświadczenia jako aplikant sądowy i osoba, która wykonuje zawód, a jednocześnie jest jako adwokat, a jednocześnie jest, no mogę powiedzieć też, no właściwie to jestem, prawda, wykładowcą akademickim. Więc jakby połączenie tych wszystkich doświadczeń i ten, nie chcę powiedzieć bagaż doświadczeń, bo to jest wręcz przeciwnie, to jest rzecz raczej, jeżeli użyję pojęcia bagaż doświadczeń, to to jest rzecz absolutnie pozytywna. Mogę powiedzieć jedno, że suma tych wszystkich elementów dała mi pogląd na to, jak można zupełnie myśleć o nauczaniu prawa. I teraz tak, jak byłem na studiach, to muszę powiedzieć jedną rzecz. Kończyłem uczelnię państwową i poza niektórymi małymi wyjątkami ja byłem przerażony studiami na Wydziale Prawa. To znaczy, to były najnudniejsze studia, jakie można sobie tylko wyobrazić. To było wkuwanie na pamięć określonych regułek, wkuwanie, wkuwanie poszczególnych przepisów, interpretacji tych przepisów. To było, to był wirtualny świat, w którym każdy musiał się przenieść i nauczyć się czegoś, wypluć to na egzaminie, zdać ten egzamin i de facto z tego później nic nie zostawało. Później, na, jak zdawałem na aplikacji, zdałem na tą aplikację, zderzyłem się z górą lodową. To znaczy nagle się okazało, że ktoś ode mnie wymaga stosowania tych wszystkich przepisów. Każdy aplikant w tym momencie dostaje absolutnej paniki, bo nagle na jego barkach, oczywiście w bardzo małym zakresie, ale już zaczyna ciążyć taka odpowiedzialność w zakresie tego, w jaki sposób prawo zastosować.
I oczywiście te elementy się później dalej pojawiają w dalszym życiu zawodowym, natomiast jeżeli się na to, na to spojrzymy, to nagle się okazuje, że są jakieś braki w wykształceniu prawnika. I teraz tak, oczywiście jak ja poszukiwałem sobie, no mogę powiedzieć, takiego elementu, który mógłby być punktem odniesienia, to postanowiliśmy i tak z grupą, z zespołem całym, żeśmy się zaczęli zastanawiać, mieliśmy burzę mózgów i możemy powiedzieć jakby jedną rzecz, że na prawie nie uczona jest jedna rzecz, to znaczy nie są zupełnie uczone umiejętności prawnicze. Co mam na myśli? To znaczy, jeżeli spojrzymy się na takie klasyczne nauczenie prawa, to klasyczne nauczanie prawa to jest po prostu czysta wiedza. To znaczy przepis, naumieć, trzeba się naumieć przepisu i wypluć ten przepis przez wykładowcę. Natomiast student nie uczy się tego i to jest najbardziej fascynujące w prawie, to znaczy jak ten przepis zastosować, to znaczy jak go zinterpretować, co o nim myśleć, skąd ten przepis się wziął, w jaki sposób e, użyć przepisu na przykład w określonym piśmie, jak się nauczyć pisać, mówić, czytać. To są wszystko elementy, które e, warsztatowe, które, e, które powinny towarzyszyć studentowi prawa tak naprawdę od samego początku. To znaczy student powinien od pierwszego roku uczyć się właśnie tych umiejętności prawniczych. I oczywiście od umiejętności, pra- umiejętności prawnicze wiążą się także ze zmianą sposobu nauczania. To znaczy, jeżeli e, nasza reforma jakby zakłada, że jeżeli student przychodzi na lekcję, to student powinien wiedzieć już na lekcji, co, potra- co powinien umieć, czyli wiedzę powinien mieć opanowaną i dopiero na lekcji my chcemy studenta e, uczyć tych umiejętności prawniczych, czyli obrabiać tego, tą, tą, tą wiedzę prawniczą, czyli zupełnie jakby odwrócić model nauczania. To znaczy nagle nie okazuje się, że my, się, że my uczymy się wiedzy na lekcjach, tylko student przychodzi z wiedzą, którą może sobie spokojnie z książek doczytać, którą będzie miał dostępną w sylabusach, będzie miał dostępną w materiałach załączonych i na tej wiedzy będziemy już operować. Więc to jest...
Czyli zarazem lepsze wykorzystanie czasu wykładowcy.
Można tak powiedzieć, ale też zdajemy sobie sprawę z tego, że na nas będzie spoczywał nieprawdopodobny obowiązek jakby umiejętności obrobienia tej wiedzy. To wcale nie jest takie proste, jeżeli, jeżeli, jeżeli sobie o tym pomyślimy, ponieważ nagle się okazuje, że to my będziemy musieli być przygotowani do tego, jakie cele chcemy osiągnąć w ramach danej, na przykład danej instytucji, jeżeli student się nauczy danej instytucji, co, co byśmy chcieli, żeby on zrozumiał z tej instytucji, jak, jak chcemy, żeby on umiał wykorzystać tą instytucję. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy w stanie zapewnić mu wszechobecnej, znaczy może nie wszechobecnej, ale jakby e, w stuprocentowej całości wiedzy. Natomiast chcemy dać narzędzia, gdzie on będzie wiedział, w jaki sposób użyć albo będzie umiał używać danych instytucji i w ogóle co do zasady będzie wiedział, jak używać prawa. To jest jakby nasz cel, który byśmy chcieli osiągnąć. I myślę, że to jest ten element taki fascynujący jakby w zmianie podejściu do nauczania, do nauczania prawa. Czyli my nie mówimy odpowiedz mi na pytanie, tylko mówimy rozwiąż problem. Tak? Mówimy e, e, myśl, a nie recytuj. Więc to jest ta różnica, ponieważ wiemy, że on już ma tą wiedzę, tylko my chcemy ją obrobić.
Jakie będzie najtrudniejsze wyzwanie w tym procesie?
E, myślę, że są dwa wyzwania. Po pierwsze, to jest ukształtowanie postawy studenta, bo pomimo to, że student deklaruje, że on jest zainteresowany rozwojem swoich kompetencji, to, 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 to jak już przychodzi to do czego, to jest po prostu leniwy. I to jest rzecz zupełnie naturalna. Ja też jestem leniwy i każdy woli odpoczywać. No może nie każdy, ale dużo osób lubi odpoczywać. Ale też byśmy chcieli ukształtować postawę studenta w ten sposób, żeby on widział, że te wyzwania przekładają się na konkretne jego umiejętności. To znaczy, że on będzie sobie w pewnym momencie umiał poradzić i zinterpretować dany przepis, jeżeli zostanie rzucony na głęboką, na głęboką wodę. I ta postawa studenta i kształtowanie tej postawy studenta od pierwszego roku do ostatniego roku wiąże się też z rozwojem tak jakby trudności całego, całego, można powiedzieć, programu kształcenia. I to myślę, że zachęcenie, bo nie chcę powiedzieć zmuszenie, ale zachęcenie studentów, żeby zrozumieli, że ta nauka de facto ma im przynieść korzyści, myślę, że jest tym trudnym elementem, że jest tym trudnym elementem, bo wbrew pozorom o wiele łatwiej nauczyć się wiedzy, niż nauczyć się korzystać z wiedzy. I to jest ten element, który, który byśmy chcieli, e, który chcielibyśmy wy, wytłumaczyć studentowi, że zmiana tego paradygmatu na, nauczania wiąże się też z zmianą postawy studenta. I oczywiście drugi element, który jest trudny, to jest element związany z tym, że my musimy zmienić swój sposób myślenia zupełnie o nauczaniu. Bo nie ukrywam, że o wiele łatwiej jest dla nas przekazywać studentom wiedzę, niż tą wiedzę studenta modelować, obrabiać i uczyć ich tych umiejętności prawniczych, czyli profesjonalizmu, analizy prawnej, pisania, komunikacji, ale też zachowania, umiejętności zachowania się w określonych sytuacjach. No bo jeżeli się spojrzymy w ogóle na pracę prawnika, to proszę zwrócić uwagę, że Fascynujące w pracy prawnika jest to, że prawnik nigdy nie, nie znajduje się w komfortowej sytuacji. My zawsze znajdujemy się w sytuacji absolutnie komfortowej i musimy odpowiadać na niekomfortowe pytania albo znajdywać odpowiedzi na, na pytania, który, na które e, musimy w ciągu sekundy przeanalizować określony stan prawny i użyć e, odpowiednich argumentów, żeby, e, żeby albo przedstawić swoje racje, albo odpowiednio reprezentować klienta, oczywiście w zależności w jakiej sytuacji e, jesteśmy. Więc jakby w tym kierunku byśmy chcieli tutaj iść.
Tak jak pan um, doktor wspomniał, ludzie raczej, przynajmniej część, spora ludzi dąży do tego, żeby nie musieć czegoś robić, jeśli ma wybór lenistwa albo bardzo, bardzo wytężona praca. Jeśli to jest również dla całego grona i wykładowców, i ludzi odpowiedzialnych za sylabusy, ludzi, którzy będą potem mieli kontakt z tymi studentami, to będzie o wiele większy wysiłek, to muszą też bardzo duże wartości być po państwa stronie, żeby podejmować ten wysiłek.
Co to znaczy duże wartości?
Można by nadal uczyć prawników i się aż tak bardzo nie męczyć.
No tak, ale tutaj pan dotknął bardzo tak naprawdę ważnego elementu, to znaczy musimy pamiętać o tym, że jeżeli wykształcimy kiepsko prawnika, to to, to będzie miało przełożenie na nas wszystkich, tak? Jakby misją Uniwersytetu S W P S nie jest taka, żeby wypuszczać po prostu kandydatów, tylko żeby wpływać w sposób pozytywny na otaczający świat. Żeby ta nauka, która wypływa ze S W P S-u, była tym, z czym identyfikują się poszczególni pracownicy, profesorowie, doktorzy, adiunkci, osoby, które uczestniczą w życiu uni- uniwersytetu. I teraz tak, jeżeli pan sobie pomyśli, że wykształcimy słabego absolwenta i ten słaby absolwent zacznie doradzać w sposób słaby klientowi, to ten klient nie dość, że będzie wściekły, to jeszcze zostanie, prawdopodobnie zostanie mu wyrządzona jakaś szkoda albo krzywda. W związku z powyższym, jeżeli myślimy sobie o wykształceniu prawniczym, to musimy pamiętać o tym, że my tych ludzi wypuszczamy w świat. W związku z powyższym oni będą reprezentować nas i reprezentować jakby poziom całego uniwersytetu. Więc oczywiście z jednej strony jest ta misja społeczna, tak, czyli my, my wiemy o tym, że musimy kształcić tak absolwentów, żeby oni zdawali sobie sprawę z tego, jak, jaką mieć postawę w stosunku do otaczającego go świata, w stosunku do ludzi, ale z drugiej strony też oni reprezentują nasz uniwersytet, więc, więc te dwa elementy są, są dla nas bardzo ważne. Co więcej, my, ja muszę powiedzieć, że my bardzo głęboko wierzymy w to, że kierunek, który obieramy w kontekście jakby, mogę powiedzieć, właściwie wszystkich uczelni w Polsce jest kierunkiem nowatorskim, bo my odwracamy zupełnie sposób myślenia o, o nauczaniu, o nauczaniu prawa. Nie ukrywam, że oczywiście to jest też tak, że my, my żeśmy bardzo dużo analizowali, w jaki sposób nauczane jest prawo na innych uniwersytetach, zarówno anglosaskich, jak i europejskich, na przykład holenderskich. I muszę powiedzieć, że oczywiście każdy uniwersytet ma własną metodę nauczania albo wręcz własną metodologię nauczania, którą tą metodologią się chwali. Dlatego my żeśmy postanowili na bazie naszych doświadczeń, czyli zarówno teoretycy, praktycy zajmujący się prawem, chcieli, chcieliśmy wypracować jakby własną metodę nauczania na prawie i to jest też, stąd jest ta, ta potrzeba zmiany.
Jeśli rozmawiamy o odpowiedzialnościach, wydaje mi się, że również ta zmiana paradygmatu mm, znalazłaby zastosowanie nie tylko na prawie. Ja jako absolwent psychologii, wydaje mi się, że również taka zmiana paradygmatu mogłaby wpłynąć dosyć korzystnie na, na wygląd tych studiów. Podobnie na przykład wyobraziłem sobie ekonomię. Mm, przy czym takie studia więcej wymagają od studenta, nie da się ukryć. Musi on również poświęcać czas prywatny, trochę kojarzący się z wolnym, kiedy jest poza murami uczelni, ale z drugiej strony być może to by odsiało ludzi, którzy trochę z przypadku się pojawiają na studiach.
O wiele więcej. Mhm. Być może tak, oczywiście. To mogłoby odsiać, no bo jeżeli sobie o tym pomyślimy jakby w, w kontekście wymagań w stosunku do studenta, to te wymagania będą, będą duże. To znaczy student nie będzie miał przez pół semestru czy tam trzy czwarte semestru wolnego i później będzie się uczył do egzaminu, tylko wymaga to ciągłej pracy. Ale z drugiej strony daje mu to możliwość nabierania ciągłej biegłości w danych, w danej dziedzinie. Więc tak, oczywiście. Jest to ten element, który, który może, może powodować to, że nie będą osoby przypadkowe przychodziły na studia, ale daje to też taką możliwość, że student może odnaleźć własną drogę na tych studiach, ponieważ my zakładamy, że, że przychodząc na studia prawnicze nie każdy chce zostać adwokatem, nie każdy chce zostać sędzią. My żeśmy przy, program przygotowali w ten sposób i mamy takie założenie, że że student może zostać takim, nazwijmy to, klasycznym prawnikiem, ale może też chcieć wykonywać zawód zupełnie inny. Może chcieć zostać na przykład osobą, która będzie prowadzić działalność gospodarczą, ale chce mieć biegłą znajomość w prawie. Dlatego my żeśmy dodali na przykład do programu nauczania bardzo dużo przedmiotów pozaprawniczych, związanych na przykład z zarządzaniem projektami, prawda, z podstawami, z, z podstawami działalności gospodarczej różnego rodzaju. Co więcej, nawet chcąc kształtować umiejętności prawnika, dodaliśmy takie rzeczy jak etykieta albo netykieta wręcz, czyli w jaki sposób zwracać się do klienta albo do osoby, z którą się rozmawia, w jaki sposób w ogóle formułować myśli, komunikując się za pośrednictwem środków komunikacji elektronicznej. To są wszystko rzeczy, które są niezwykle istotne. Na przykład dodaliśmy też przedmioty, które są przedmiotami czysto technicznymi, czyli na przykład obsługę programów komputerowych. Student drugiego czy też pierwszego roku powinien mieć biegłą znajomość programów prawniczych. Czegoś takiego do tej pory nie było na studiach, na studiach prawniczych, a to są narzędzia. Oczywiście to są narzędzia, nazwijmy to techniczne, ale to są też narzędzia bardzo ważne, jeżeli chodzi o wykonywanie, o wykonywanie zawodu.
No, ale tak, jak najbardziej. To tak jakby wypuścić architekta w świat, który nie umie obsługiwać C A D-a i nie umie narysować planu mieszkania. Prawnik również. Wydaje mi się, że w wielu filmach jest tak romantycznie pokazywane, jak to siedzi prawnik w bibliotece i przegląda te miliony książek.
Bardzo.
Od tego są chyba dzisiaj programy, których ja teraz nie umiałbym obsłużyć. Tak od razu, hopsa.
Oczywiście to nie są, to nie są programy, które są, <laughs> tak jak pan to powiedział, poziom skomplikowania AutoCADa. Tak?
Mhm.
To, to jest program, który student na pierwszym roku studiów będzie w stanie opanować. Natomiast ja spotykam studentów na drugim, trzecim roku, którzy w ogóle nie mieli do czynienia z takim oprogramowaniem, a korzystają wyłącznie na przykład z podręcznika. A to są programy, które my w ramach Uniwersytetu S W P S my dajemy studentom w pakiecie dostęp do takich, do takich programów. Oni mogą z tych programów korzystać, więc skoro mogą korzystać i mają gigantyczną wiedzę na wyciągnięcie ręki, dlaczego z nich nie korzystać, wykorzystując już też swoje nabyte umiejętności, prawda? Więc jakby chcemy te wszystkie elementy połączyć. No, każdy nowoczesny prawnik i warsztat prawnika rozpoczyna się od pewnych umiejętności technicznych i od tego de facto chcemy zacząć, czyli umiejętności techniczne, kształtowanie postawy, kształtowanie wiedzy prawniczej i kształtowanie umiejętności prawniczych, tak? Czyli to są te elementy, które chcielibyśmy zawrzeć. Wiemy o tym, że inaczej mają być prowadzone wykłady, inaczej mają być prowadzone warsztaty, a inaczej mają być prowadzone to, co my, się, to, to, co my nazywamy tak zwane zajęcia kliniczne dla studentów. Ja to nazywam humorystycznie, tak jak to się kiedyś nazywało w podstawówce, zajęcia praktyczno-techniczne, czyli jak sporządzić pismo procesowe, jak sporządzić notatkę dla klienta. Warsztaty będą bardziej związane z umiejętnością analizowania pewnych norm, instytucji, przepisów, albo będą związane na przykład z, z tym, żeby student umiał napisać określoną pracę pisemną, posługując się odpowiednim profesjonalnym językiem prawniczym.
Wykłady natomiast zakładamy, że nie będą powtórzeniem tego, co jest w książkach, tylko będą na przykład odnosiły się do jakichś istotnych problemów związanych z zaistniałą, nie wiem, sytuacją społeczną, która, która związana jest z jakimś określonym problemem prawnym. To się wszystko da, da zrobić, tylko trzeba zmienić podejście do, do nauczania i myślenia. To znaczy studia nie mogą polegać na tym, że wykładowca, czy profesor, czy adiunkt, czy doktor powtarza to, co jest w książce, bo to jest zupełnie bez sensu. To, co jest w książce, może być doczytane, ale to, jak my obrobimy tą wiedzę, która jest w książce, to jest naprawdę spora trudność.
Panie doktorze, na zakończenie mam jedno pytanie, być może trochę bardziej prywatne niż ta dotychczasowa rozmowa o edukacji. Jaką radę miałby pan dla osoby, która myśli o prawie, myśli poważnie, a inną niż zdobądź świetne studia?
Wie pan, to jest trochę tak, że bardzo trudno dawać komuś rady. Ja de facto nie jestem od dawania rad. Ja mogę powiedzieć, jaką ja mam postawę do życia i jaką uważam postawę, która, która jest właściwa dla prawnika. Uważam, że prawnik powinien być osobą głodną, głodną świata, to znaczy głodną tego, co wiedzy na temat otaczającego go świata. No bo jeżeli się spojrzymy na prawo, to proszę zwrócić uwagę, że prawo to jesteśmy de facto my. Znaczy prawo jest takie, jaki, jacy my jesteśmy, jakie, jakich my do wyborów żeśmy dokonywali w przeszłości. Oczywiście nie jednostkowo, tylko jako pewna, pewna społeczność żyjąca na danym terytorium. W związku z powyższym prawo jest zawsze, jest i było spóźnionym refleksem rzeczywistości i tego, i tego nie przeskoczymy. Prawo nie jest ani nowe, ani stare, prawo po prostu jest. E, Więc jeżeli myślimy sobie o prawie, jak młody człowiek może myśleć o prawie, to myślę, że powinien tą swoją wiedzę, którą nabywa, umiejętności prawnicze, konfrontować zawsze z rzeczywistością. Powinien obcować ze sztuką, bo to łagodzi obyczaje. Powinien analizować zjawiska społeczne, bo to daje mu pogląd, w którym stronę będzie podążać prawo albo jak rozwiązywać pewne problemy. Na przykład, jeżeli, jeżeli pan sobie pomyśli o tym, w jakim momencie historycznym my teraz jesteśmy, w kontekście w ogóle problemów prawnych, ja myślę, że to jest jeden z najbardziej przełomowych momentów w historii, w ogóle w dziejach e, e, ludzkości, jak, jak nie jeden z w ogóle z, wa- z ważniejszych momentów w dziejach człowieka. Bo otóż okazało się, że teraz Unia Europejska, Komisja Europejska zaczyna pracować nad prawem dla sztucznej inteligencji. Czyli nagle się okazuje, że mamy nowy, nowy byt prawny, nową osobę prawną, która będzie podmiotem praw i obowiązków. Oczywiście dyskusja się zaczyna, ale problem już istnieje. W związku z powyższym, jeżeli, jeżeli prawnik się na to patrzy, no to nagle powstają pytania na temat e, odpowiedzialności, na temat, e, na temat jak traktować taką, taki byt prawny, czym on w ogóle jest. To są pytania psychologiczne, filozoficzne, socjologiczne. Nie znając odpowiedzi na te pytania i nie obcując z poszczególnymi, nie wiem, gałęziami, nie, nie obserwując rzeczywistości, żaden prawnik nie będzie w stanie się zająć w ogóle tym tematem. W związku z powyższym jakby wracam do tego, że prawnik powinien być głodny rzeczywistości, czyli powinien starać się ją obserwować i starać się ją diagnozować. I w tym zakresie to się wiele nie różni od innych zawodów, tak? Że zawsze jesteśmy osadzeni w konkretnych realiach, czyli prawo oderwane od realiów e, przestaje być prawem odpowiadającym na potrzeby e, e, rzeczywiste. Więc myślę, że, że, że to jest bardzo ważna rzecz, którą prawnik powinien, umiejętność, którą prawnik powinien posiąść, czyli konfrontowanie rzeczywistości z własną wiedzą. I jakby my zdajemy sobie z tego sprawę, znaczy wiemy o tym, że, że to musi znaleźć się także w jakiś sposób w programie nauczania. Dlatego żeśmy wprowadzili program, do programu pozaprawnicze przedmioty. Dodaliśmy dość elementy, które na przykład związane są z psychologią, z umiejętnością postępowania z, z innym człowiekiem. Oczywiście to nie są elementy dominujące, ale są te elementy, które, które są potrzebne w warsztacie pracy prawnika, więc chcemy popatrzeć się na zawód prawnika holistycznie. I w tym kierunku będziemy, będziemy zmierzać, więc mam nadzieję, że, a wierzę w to bardzo głęboko, że zmiana paradygmatu i zmiana podejścia do, do, do nauki na, na Wydziale Prawa będzie zmianą korzystną i to zarówno dla studenta, jak i dla samych wykładowców, ponieważ zmienią swój sposób myślenia, a czasami zmiana sposobu myślenia jest, a właściwie zawsze zmiana sposobu myślenia jest początkiem rewolucji.
Niech w takim razie ludzie z obu stron, którzy mają serca po dobrej stronie, odnajdą się na tej ścieżce. Pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.